Hej, z tej strony Hallack. Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Pod lupą. Dzisiaj pod lupę bierzemy ten oto pojazd. Chciałoby się rzec maluch, ale nie jest wcale taki mały, ani taki lekki. Słuchajcie, pojazd nazywa się AT 2. Jest to niszczyciel czołgów brytyjski, z nowej linii brytyjskiej. Bardzo twardy i dla niektórych praktycznie nie do przejścia, bardzo trudny do zniszczenia. Mogę Wam go polecić, ale o tym będzie w późniejszej części filmu. Pojawiły się takie głosy, że robię tylko pojazdy wyższych tirów, także teraz mamy troszeczkę inaczej. Jest to pojazd poziomu 5. Słuchajcie, zaczniemy od w sumie najważniejszej sprawy, czyli jak niszczyć tego małego drania. Jeżeli gracie na niższych tirach, na pewno spotkaliście już niejednokrotnie te pojazdy. Są trudne do zniszczenia, ale chyba nie aż tak trudne, jakby się wydawało. Wiem, że z tych statystyk, które tutaj Wargaming nam zaprezentował, wygląda ten pojazd praktycznie na nieprzebijalny, ale tak wcale nie jest. Gdzie znajdują się najsłabsze punkty tego niszczyciela? Otóż, po pierwsze, ta płyta cała ma tylko 76 mm, ale jak widzicie, jest ona pod dosyć sporym kątem i no walenie w tą przednią płytę przede wszystkim wystawia nas na ogień niszczyciela. Także zazwyczaj powinniśmy dążyć do tego, aby mieć go z boku. Powiecie, że ma tutaj 100 mm. Ok. Ale jeżeli macie pojazd, który opuszcza dobrze lufę, na przykład może być to Sherman, wtedy dojechanie do boku umożliwi Wam strzelanie w te oto włazy. Te włazy mają tylko również 76 mm około. Więc jeżeli podjedziecie blisko, także nawet stukniecie się z tym czołgiem, to spokojnie możecie mu tutaj ładować. Kolejnym weak spotem jest oczywiście tak zwany garnek, czyli wieżyczka obserwacyjna dowódcy. Z tym, że pamiętajcie, aby przy strzelaniu w tą wieżyczkę pakować pociski dokładnie po środku jej. Tak, aby padały pod kątem 90 stopni. Jeżeli zrobię taki widok, zobaczcie, jeżeli strzelicie tutaj, to jest już potężny kąt. Ta wieżyczka ma pancerz dokładnie 101 mm.
Oznacza to, że jeżeli traficie dokładnie tutaj, to powiedzmy działo Shermana spokojnie powinno to przebić. A jak się ma sprawa z bokami? Otóż, tak jak tutaj napisano, 101 mm, rzeczywiście dokładnie w tym miejscu jest 101 mm oraz tutaj. Co natomiast niżej? No niestety mam dla Was złą wiadomość w sumie. Ta płyta ma aż 76 mm, ta, która chroni gąsienicę, a kadłub pod nią 25. Dlatego strzelanie tutaj pod kątem powiedzmy takim, no będzie powodowało strzały za zero zazwyczaj. Nawet jeżeli uda Wam się przebić tą pierwszą płytę, to powiedzmy druga nie zostanie przebita. A co jeżeli zajedziemy od tyłu? Tył jest oczywiście miękki. Znaczy może nie oczywiście, bo nie wszystkie te TDK mają miękki tył, ale ten akurat ma. Otóż te dwie skontowane płyty tutaj mają 50 mm zaledwie. Dlatego jak najbardziej polecam w nie strzelać. Tutaj płyta jest już grubsza, ma, o ile dobrze pamiętam, około 70. Ale spokojnie możecie sobie w tył jego strzelać, zwłaszcza że obrót tego TDK nie jest najlepszy. Cóż my tu jeszcze mamy? Cóż jeszcze... Aha, nie powiedziałem o pancerzu. Gdzie jest to sławne 203 mm? Słuchajcie, 203 mm to jest tylko pancerz w czterech miejscach. Po pierwsze, ta płyta tutaj, absolutnie nie strzelamy. Po drugie, tutaj oraz te dwa rogi. Tu i tu. Tutaj nie strzelamy, jest 200, także myślę, że nie ma absolutnie sensu. Jeżeli chodzi o tą osłonę działa, jest to około 100 mm. Można spróbować właśnie tutaj strzelać, aczkolwiek pamiętajcie, że no, najlepiej flankować takiego TDK, strzelanie się z przodu no nie jest zbyt ciekawe. Czyli sumując, jeżeli z boku, to tylko i wyłącznie garnek plus te włazy. Jeżeli z tyłu, cała ta powierzchnia. Tutaj strzelanie w ten tył wieży nie ma sensu. Jest tu 100 mm, aczkolwiek potrafi to naprawdę mocno odbić. Bok raczej odradzam, można próbować strzelać, ale chyba łatwiej by było przebić, jeżeli jesteśmy dosyć blisko, tą właśnie wieżyczkę. Aby dopełnić dzieła zniszczenia, powinienem jeszcze powiedzieć o pancerzu w tym rejonie. Otóż słuchajcie, absolutnie nie strzelamy tutaj.
Ten obszar ma około 152 mm. Więc jeżeli strzelimy pod takim kątem, absolutnie nie zostanie tutaj przebity. Ten obszar natomiast ma około 140 mm. Także no lepiej tutaj strzelać, jeżeli stoicie z przodu, absolutnie nie celujecie tutaj w te rejony, najwyżej w te dwa. A do tych, którzy zamierzają jeździć tym pojazdem, mam taką radę, aby odkryć jak najszybciej silnik, ponieważ jak będziecie pod ostrzałem, silnik potrafi paść, ten podstawowy, o wiele szybciej niż ten drugi. Ten drugi ma chyba o 20, czy nawet ponad 20 punktów wytrzymałości więcej, co na tym poziomie przy małokalibrowych działach nie jest wcale takie złe. Ciekawostką jest armata tutaj zamontowana. Oczywiście mam na myśli armatę topową. No, wygląda tragicznie, jak jakaś rureczka, słomka, którą hydraulik zatknął po prostu i zapomniał zabrać. Ale, o dziwo, bardzo szybko lecą pociski z tego działa. Prędkość wylotowa jest naprawdę astronomiczna w porównaniu oczywiście do innych dział, które występują na piątym poziomie. Mianowicie, słuchajcie, zwykła pestka leci aż 900 metrów na sekundę i to jest naprawdę świetny wynik. Natomiast złota aż 1100. A właściwie to jest chyba ponad 1100. Abyście mieli jakieś porównanie, mogę wam powiedzieć, że pestka z topowego działa Tygrysa Królewskiego ma prędkość dokładnie 1100. Czyli to jest naprawdę, jeżeli tu mamy piąty poziom czołgu, to jest rewelacja. Także poprawka, którą bierzemy do celów ruchomych, jest niewielka i na duże odległości strzelanie z tego działa to jest prawdziwa przyjemność. Oczywiście pomijam niewielkie obrażenia, jakie zadaje to działo. I ostatnia chyba sprawa, najważniejsza właściwie dla prowadzącego ten pojazd, wychył działa. Słuchajcie, jest całkiem nieźle. Wychył w dół to jest 7 stopni, czyli mogło być dużo gorzej. Natomiast w górę niestety tylko 13. To jest wada większości TD-ków tej linii brytyjskich, że po prostu nie podnoszą do góry tego działa. Starajcie się nie stawać na stokach nosami w dół, a wszystko będzie dobrze. Jeżeli chodzi o wychył na boki, to jest około 13 stopni, zarówno w prawo, jak i w lewo.
Wynik również nie najgorszy, jest naprawdę sporo tedeków w tej grze, które mają o wiele mniejszy. Trochę złotych pestek radzę nim jednak wozić. Czasami mamy naprawdę podbramkową sytuację, kiedy strzelamy się z ostatnim czy z dwoma ostatnimi czołgami i nie możemy ich przebić. Złota pestka ma tutaj naprawdę świetną penetrację, także mimo wysokiego kosztu polecam zabrać około 10, nawet do 20 złotych pocisków i używać ich w, powiedzmy, decydujących momentach bitew. A co do gry nim? No cóż, gra się podobnie jak ciężarnym T95, chociaż nie mamy takiego argumentu oczywiście w postaci działa, ale może więcej o taktyce gry tym czołgiem powiem Wam w bitwie, którą na dniach wrzucę. Wybiorę po prostu jakąś powtórkę i mam nadzieję, że będziecie z tego zadowoleni. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam Was.